Filarów łączą nie tylko wyjątkowe predyspozycje do walki z demonami. Łączy ich również trudna, a na ogół tragiczna przeszłość. Historia Gyoumeia potwierdza ową regułę. Himejima, identycznie jak Sanemi, Tengen, Tokito oraz Giyu, musiał zmierzyć się ze śmiercią bliskich osób, którymi były na domiar złego dzieci. Morderstwo tak młodych i niewinnych istot jest okrutne samo w sobie. Dodatkowej grozy całej sytuacji nadają jeszcze okoliczności zdarzenia. Fakt, że to jeden z wychowanków wyjawił demonowi położenie świątyni, jest podwójnie druzgocący. Był niczym nóż wbity prosto w serce biednego Gyoumeia. Rany pogłębiły jeszcze oczerniające słowa czteroletniej Sayo, skazujące filara na pobyt w więzieniu oraz egzekucję. Po takich doznaniach można zupełnie stracić zaufanie do ludzi, a przede wszystkim wobec dzieci oraz młodzieży. Himejima taką ufność wciąż posiada, chociaż widać, że próbuje trzymać określony dystans. Gdy łowca do kogoś się przekona, bez problemu okaże takiej osobie sympatię. Piękna scena z udziałem Gyoumeia i Tanjiro nie pozostawia w tym względzie złudzeń. Zapamiętam ją jednak nie tylko dzięki zachowaniu filaru kamienia. Szczerość Kamado to wydarzenie bez precedensu. Ujęło mnie w pełni. Chłopak nie miał problemu, by wyjawić prawdę odnośnie zdarzeń w wiosce Kowali. Nie próbował się wybielać, by zdobyć szacunek Himejimy. Tanjiro na ów szacunek i tak sobie zapracował, wyjawiając prawdę. A prawda, choćby nie wiem jak bolesna, zawsze się obroni. Zawsze będzie w cenie. Zawsze będzie utożsamiana z respektem, o czym fragment przypomina. Zachowanie Tanjiro powinni wziąć sobie do serca wszyscy, którzy przyznanie do błędu traktują jako przejaw słabości. W rzeczywistości jest zupełnie inaczej. To postępowanie wymagające odwagi, świadczące o zdrowym stanie ducha danej osoby, o braku wybujałego ego. Fakt, że Kamado osiągnął ten stan w tak młodym wieku, jest godny podziwu i z pewnością wart naśladowania. Porozmawiajmy jeszcze o Gyoumeju. Filar kamienia zrobił na mnie bardzo pozytywne wrażenie. Widać, że jest rozsądnym, opanowanym gościem, umiejącym ocenić sytuację chłodnym okiem, uciekającym się do przemocy dopiero wtedy, gdy sytuacja tego wymaga. A lepiej, żeby do tego chyba nigdy nie dochodziło. Himejima jest bowiem szalenie silny. Pomimo niewłaściwego odżywiania i utraty masy, Gyomei rozszarpał demona niczym szmacianą lalkę. Aż strach pomyśleć, co może uczynić, będąc w pełni sił.
Filar mierzy przecież dwieście dwadzieścia centymetrów wzrostu, waży sto trzydzieści kilogramów, a to nieliche, wręcz niedźwiedzie gabaryty. A jak wiadomo, niedźwiadków lepiej nie drażnić. Ciekawią mnie jeszcze przyszłe losy Zenitsu. Chłopak otrzymał list od swego uroczego wróbla, który kompletnie odmienił jego zachowanie. Póki co możemy jedynie domyślać się treści wiadomości. Zakładam, że musiała być poważna. Zdeterminowany, skoncentrowany Zenitsu to widok raczej rzadki. Nie wiem również, dlaczego twarz Agatsumy jest zakrwawiona. Czyżby list tak bardzo przeraził łowcę, że aż postanowił się okaleczyć? Odreagować waleniem głową w drzewo? W każdym razie przypuszczam, iż Zenitsu dokądś wyruszy, najpewniej w pojedynkę. Może finałowy odcinek sezonu powie nam na ten temat coś więcej. Czym byłby odcinek Demon Slayer bez chociaż odrobiny humoru? Taki scenariusz właściwie nie wchodzi w grę. I epizod siódmy owej reguły nie złamał. Wyjawienie prawdy odnośnie kulinarnych upodobań Sanemiego wypadło świetnie. Shinazugawa strzegł swego sekretu niczym najdroższego skarbu. Byle tylko mógł wciąż uchodzić za nieprzystępnego, groźnego typa. Tanjiro, jak to on, był tego jednak zupełnie nieświadomy, niewinnie drążąc temat. Za swą niewinność przyszło Kamado srogo zapłacić. Ciosem w gębę i lotem w przestworza. Pewnie nie wszystkim pasują takie komediowe wstawki. Ja bardzo je jednak lubię. Chyba jeszcze nigdy nie odpowiadały mi tak mocno jak w sezonie czwartym. Odcinek siódmy zakończył się jednak cholernie dramatycznie. Nie dość, że Nakime wytropiła Sanemiego, to na dodatek Muzan wtargnął do posiadłości Ubuyashiki. Spotkanie bohaterów stanowiło właściwie kwestię czasu. Nie sądziłem, iż dojdzie do niego już teraz. Jedna wiadomość zaskoczyła mnie jednak jeszcze bardziej. Według Kagai, Kibutsuji i Ubuyashiki nigdy wcześniej nie stanęli twarzą w twarz. A taki scenariusz wykluczyłem już dawno temu. Byłem właściwie pewien, że bohaterowie ze sobą już rozmawiali, chociaż przez chwilę. Że może to właśnie owo spotkanie pogorszyło stan zdrowia Kagai. Prawda wygląda jednak inaczej. Ciekawe, jak będzie wyglądał także finał wizyty. Czy zakończy się on śmiercią Kagai? A może w ostatniej chwili któryś z filarów stanie w jego obronie?
Na litość Kibutsujiego raczej bym nie liczył, chociaż gość ma w oczach jakąś nieprzewidywalność. Pytanie tylko, czy pozytywną. A propos pozytywów. Nadejście Muzana wypadłoby korzystniej, gdyby demon tak się nie guzdrał. Wiem, że twórcy chcieli podkreślić wagę tego zdarzenia, stąd efekt zwolnionego tempa oraz mgła. Sprawę jednak trochę przedobrzyli. Prezentacja pełnej wersji utworu Tokosie nie powinna być przecież sprawą priorytetową. Podczas podróży Muzana można śmiało pójść do kibelka, następnie do kuchni, zrobić kanapkę, wstawić pranie, a po powrocie do pokoju i tak zobaczymy, że Muzan wciąż idzie. Zbyt długa pielgrzymka Kibutsujiego to jednak jedyne zastrzeżenie, jakie posiadam wobec siódmego epizodu. Spełnił on bowiem moje wszystkie oczekiwania, przybliżył mi przeszłość Gyoumeia oraz pozwolił poznać jego charakter. Dał świetną scenę z udziałem Himejimy i Tanjiro. Zainteresował mnie przyszłością Zenitsu, a przy tym jeszcze rozbawił i pokazał dobrze zrealizowany sparring Giyu oraz Sanemiego. Do tego dochodzi elektryzujące spotkanie Muzana i Kagai. Nie mam wątpliwości, że obejrzeliśmy jeden z dwóch najlepszych epizodów Demon Slayer cztery. A kolejny odcinek może wypaść jeszcze lepiej.